Esteban Alvarez był architektem, którego projekty zdobiły panoramę miasta, ale którego życie osobiste przypominało misternie wykonany, lecz pusty szkic. Każdy budynek, który stawiał, wznosił się ku niebu, podczas gdy on sam czuł, jak jego własne serce coraz głębiej pogrąża się w ziemi. Był ojcem dla Meteje, osiemnastoletniego syna, który rzadko bywał w domu, pochłonięty studiami i własnym życiem. Rozwód przed laty zostawił w nim pustkę, którą próbował wypełnić pracą, ale pustka ta wydawała się nieugięta. Czuł, że kiedyś zawiódł jako ojciec, zaniedbując emocjonalne potrzeby Meteje w pogoni za zawodowymi sukcesami, i to poczucie winy, choć nieuświadomione, wisiało nad nim jak niewidzialna chmura. Pewnego słonecznego popołudnia, będąc na przyjęciu dobroczynnym w jednej z najbardziej wystawnych rezydencji na obrzeżach miasta, Esteban odnalazł się w cieniu ozdobnego ogrodu. Przyjęcie było zgiełkliwe, pełne śmiechu i muzyki, lecz jeden widok przyciągnął jego wzrok i sprawił, że serce mu się ścisnęło. Przy ozdobnym stole, uginającym się pod ciężarem słodyczy i misternie dekorowanego tortu, siedziała samotna dziewczynka. Miała może dziesięć lat. Jej delikatne rysy, otoczone kaskadą ciemnych włosów, były naznaczone cieniem smutku, a jej oczy, ciemne jak nocne niebo, wydawały się patrzeć daleko poza ten zgiełk. Jej nogi spoczywały nieruchomo na podnóżku, ujawniając sparaliżowanie, które ją dotknęło. Wózek inwalidzki stał obok, cichy świadek jej ograniczeń. Wokół niej krążyli dorośli, zajęci rozmowami, śmiechem, swoimi małostkowymi sprawami. Nikt nie zwracał na nią uwagi. Była centrum uwagi przyjęcia, z tortem urodzinowym, ale jednocześnie niewidzialna. Esteban poczuł nagły, ostry ukłucie w piersi. Samotność dziecka była tak namacalna, że niemal mógł jej dotknąć. Przypomniał sobie te wszystkie chwile, kiedy Mateusz, jeszcze mały, szukał jego uwagi, a on był zbyt zajęty, zbyt pochłonięty planami, cyframi, terminami. Czasem Mateusz siadał sam w kącie, rysując albo czytając, cicho, żeby nie przeszkadzać. Esteban czuł teraz, jak bardzo te wspomnienia bolą. Dziewczynka, nazwana Lucią, jak później usłyszał, była córką pana Nevare, gospodarza tego wieczoru, znanego magnata finansowego, którego obecność była przelotna, a uwaga rozproszona między ważnymi gośćmi i telefonami komórkowymi. Pan Navarro był człowiekiem sukcesu, ale jego sukces wydawał się zbudowany na pustyni. Wspomnienie o własnym synu, który wyrósł, a którego relacja z Estebanem była naznaczona dystansem, rozpaliło w nim ogień. Nie mógł patrzeć na tę samotność. To była ta sama cisza, którą znał ze swojego życia, choć w innym kontekście. Wziął głęboki oddech i bez zastanowienia ruszył w stronę stołu. Mateusz, który niespodziewanie pojawił się obok, zobaczył ten sam obraz. Tato, zapytał cicho, widząc wyraz twarzy ojca. Esteban kiwnął głową.
Z jego ust wydobyły się słowa, które zmieniły wszystko: możemy dołączyć? Lucja podniosła głowę, jej ciemne oczy, dotąd obojętne, rozszerzyły się lekko. Przez chwilę w jej spojrzeniu malowało się zaskoczenie, a może nawet iskierka nadziei. Pan Navarro, stojący nieopodal i rozmawiający przez telefon, uniósł wzrok, z irytacją wpatrując się w Estebana. Przepraszam, czy pan, zaczął, widząc intruza. Lecz Esteban nie odwrócił wzroku od dziewczynki. Mateusz podszedł bliżej i uśmiechnął się do Luci, gestem tak naturalnym i ciepłym, że Lucja lekko się zarumieniła. W tym momencie, po raz pierwszy tego dnia, samotność Luci nie była już absolutna. Esteban czuł, jak coś w nim pęka, jak tama, która przez lata tamowała nurt jego emocji. Był gotów wyruszyć w nieznane, byle tylko ta dziewczynka znów nie siedziała sama. Esteban wiedział, że musi dowiedzieć się więcej. Po przyjęciu, które zakończyło się dla niego gorzkim posmakiem, nie mógł przestać myśleć o Luci. Skontaktował się ze swoimi znajomymi w kręgach społecznych, dyskretnie dopytując o rodzinę Navarro. Informacje spływały powoli, układając się w coraz bardziej ponury obraz. Lucja uległa wypadkowi samochodowemu trzy lata wcześniej. Jej matka zginęła na miejscu, a Lucja, choć przeżyła, została sparaliżowana od pasa w dół. Od tego czasu pan Navarro, pochłonięty żałobą i obsesyjnym dążeniem do pomnożenia fortuny, zdawał się zapomnieć o wszystkim poza pracą. Zatrudniał pielęgniarki, terapeutów, prywatnych nauczycieli, ale nigdy nie poświęcał córce czasu ani prawdziwej uwagi. Lucja żyła w luksusowej klatce, otoczona złotem, ale pozbawiona miłości. Objawienie tej niesprawiedliwości uderzyło Estebana mocniej, niż się spodziewał. Poczuł gniew, chłodny i bezwzględny, na pana Navarre, który, choć posiadał wszystko, ignorował najcenniejszy dar, swoje dziecko. W oczach Estebana to było najgorsze zaniedbanie. W jego pamięci wciąż żyły obrazy Meteje, który siedział sam, nie dlatego, że nie miał obojga rodziców, ale dlatego, że jeden z nich, Esteban, był zbyt zajęty, by zauważyć jego obecność. Ta paralela była bolesna. Pan Navarro był jego lustrem, odbiciem jego własnych, dawnych błędów. Esteban czuł narastające poczucie opiekuńczości wobec Luci. Nie mógł pozwolić, by jej życie było tak smutne, jak jej tort urodzinowy. Nie mógł pozwolić, by jej przyszłość zniknęła w cieniu obojętności. Z pomocą Meteje, który podziwiał jego nagłe zaangażowanie, Esteban znalazł sposób, by skontaktować się z pielęgniarką Luci, starszą, łagodną kobietą o imieniu Sofia, która spędziła z dziewczynką ostatnie dwa lata. Sofia opowiedziała o Luci, o jej inteligencji, wrażliwości, cichej rozpaczy. Ona jest złotem, panie Esteban, szepnęła Sofia przez telefon. Ale złoto musi być wydobyte i oszlifowane, żeby zabłysło. Pan Navarro, on jej nie widzi. Esteban poczuł w tym zdaniu całą prawdę. Postanowił działać. Pierwsza wizyta była nie.
Pan Navarro niechętnie się zgodził, widząc, że Lucja, po raz pierwszy od miesięcy, wykazywała choć cień zainteresowania. Proszę, tylko krótko. Lucja potrzebuje spokoju, rzucił Navarro, zanim zniknął w swoim gabinecie. Ale spokój to było ostatnie, czego Lucja potrzebowała. Potrzebowała życia. Esteban przyniósł Mateję, a Mateusz, z naturalną swobodą nastolatka, opowiadał o szkole, o grach, o tym, co go ekscytowało. Lucja, początkowo cicha, powoli zaczęła się rozluźniać. Uśmiechnęła się. Cichutko zadała pytanie o piłkę nożną. Wizyty stały się regularne. Esteban i Mateusz przychodzili dwa razy w tygodniu. Przynosili książki, kolorowanki, gry planszowe. Esteban opowiadał Luci o swoich projektach, o miastach, które widział, o snach, które miał. Lucja, która początkowo komunikowała się głównie wzrokiem i gestami, zaczęła cicho mówić. Jej głos był delikatny, ale pewny. Odkryła w sobie pasję do rysowania, a Esteban, zafascynowany jej talentem, kupił jej najlepsze kredki i papiery. Lucja rysowała skomplikowane architektoniczne kształty, ale wypełniała je niespodziewanymi, żywymi kolorami. Rysowała domy z otwartymi drzwiami i oknami, pełne ludzi i zwierząt. W miarę jak więź z Lucią się pogłębiała, Esteban czuł, jak jego własne serce rozkwita. Już nie czuł się pusty. Zamiast tego jego dni nabierały barw, jego plany były pełne energii. Z Mateuszem ich relacja również się poprawiła. Syn widział w ojcu coś, czego dawno nie widział, pasję i bezinteresowną miłość. Mateo często towarzyszył mu w wizytach, tworząc naturalną, swobodną relację z Lucią, która z kolei wydawała się nabierać sił i wiary w siebie. Nauczyła się pisać krótkie opowiadania, pełne fantazji, o świecie, który widziała z okna. Pan Navarro, choć nadal zajęty, zaczął akceptować obecność Estebana. Widział, że Lucja jest szczęśliwa, że je lepiej, śpi spokojniej. To jednak nie znaczyło, że stał się cieplejszy. Wręcz przeciwnie, jego nieobecność stała się jeszcze bardziej widoczna. Znikał na całe dni, wyjeżdżał w podróże służbowe, zostawiając Lucię pod opieką Sofii i Estebana. Pewnego dnia, podczas jednej z wizyt, Lucja zapytała Estebana, czy ty jesteś jak tata? To pytanie uderzyło go prosto w serce. Uświadomił sobie, jak głęboko ta dziewczynka weszła w jego życie. Wciąż dręczyło go poczucie winy z przeszłości, ale miłość, którą teraz czuł do Luci, była odkupieniem. Musiał ją chronić. To była jego misja. Kryzys nadszedł nagle, jak burza na spokojnym niebie. Pewnego wieczoru Esteban odebrał telefon od Sofii. Jej głos drżał. Panie Esteban, pan Navarro podjął decyzję. Chce wysłać Lucię do specjalistycznego ośrodka w Szwajcarii.
Mówi, że to dla jej dobra, że tam otrzyma najlepszą opiekę. Ale ona, ona nie chce, Lucja płakała, a jej płacz był głośniejszy niż kiedykolwiek. Ośrodek był znany, ale był też placówką, która odcinała dzieci od rodziny, oferując leczenie, ale nie miłość. To była luksusowa samotnia, miejsce, gdzie dzieci z bogatych rodzin były opiekane, ale nie kochane. Esteban poczuł, jak zimny dreszcz przebiega mu po plecach. To było to. To była kulminacja zaniedbania pana Navarro. Ucieczka przed odpowiedzialnością. Nagle głębsza niesprawiedliwość stała się jasna. Pan Navarro nie tylko zaniedbywał Lucię, ale próbował całkowicie usunąć ją ze swojego życia, udając, że to dla jej dobra. To nie była tylko kwestia fizycznego sparaliżowania, ale emocjonalnego okaleczenia. Esteban poczuł wściekłość, ale także zrozumienie. Zdał sobie sprawę, że pan Navarro był sparaliżowany w równym stopniu co Lucja, ale emocjonalnie, przez poczucie winy za wypadek i własną niezdolność do radzenia sobie z bólem. Navarro nie widział Luci jako swojej córki, ale jako bolesne przypomnienie o stracie i jego własnej słabości. Nie pozwolę na to, powiedział Esteban do Sofii. Tego wieczoru nie mógł spać. Przez całą noc analizował sytuację, rozważał wszystkie za i przeciw. Jego dylemat moralny był wyraźny: zrezygnować i pozwolić Luci na dalszą samotność, czy podjąć walkę, która mogła zniszczyć jego reputację, jego karierę, jego spokój. Pan Navarro był potężnym człowiekiem, z wpływami i pieniędzmi. Ale Esteban widział twarz Luci, jej uśmiech, jej rysunki. Widział jej strach przed porzuceniem. To było jego ostateczny wybór. Musiał podjąć walkę o tę dziewczynkę, o jej prawo do miłości i rodziny, niezależnie od ceny. Następnego dnia udał się do rezydencji Navarro. Lucja siedziała w salonie, bladła, jej oczy były opuchnięte od płaczu. Kiedy zobaczyła Estebana, jej twarz rozjaśniła się na krótką chwilę, po czym znów zgasła. On mnie tam wyśle, prawda? Szepnęła. Esteban ukląkł obok jej wózka. Nie, Lucja. Nie pozwolę na to. Nigdy cię nie opuszczę. W tych słowach Esteban wyznał jej swoją rosnącą miłość, miłość, która była już tak głęboka, jakby była jego własną córką. Objął ją mocno, a ona wtuliła się w niego, drżąc. W tej chwili Mateusz wszedł do pokoju, widząc scenę, i bez wahania dołączył do uścisku. Ten wspólny strach i miłość zacieśniły ich więź w sposób, którego nie przewidział. Esteban umówił spotkanie z panem Navarro. Spotkali się w jego sterylnym gabinecie, gdzie ściany były pokryte abstrakcyjnymi obrazami, a biurko z ciemnego drewna lśniło bez skazy. Atmosfera była napięta. Navarro siedział za biurkiem, z obojętną miną. Chodzi o Lucię, prawda? Zapytał bez wstępów. Tak, odpowiedział Esteban, jego głos był spokojny, ale stanowczy.
Nie zgadzam się na to, żeby Lucja została wysłana do Szwajcarii. Ona tam cierpiała, Navarro prychnął. Nie rozumie pan. To najlepsze, co mogę jej dać. Specjaliści, prywatna opieka. Moja praca, ja nie mogę, jego głos zamarł, po raz pierwszy brzmiąc niepewnie. Nie może pan dać jej miłości, prawda? Esteban postawił pytanie, które wisiało w powietrzu. Navarro zamilkł, jego twarz ściągnęła się w bolesnym grymasie. Esteban kontynuował, bez oskarżeń, tylko z faktami. Lucja potrzebuje rodziny, nie ośrodka. Ona potrzebuje kogoś, kto ją kocha, a nie tylko nią opiekuje. Ona potrzebuje prawdziwego życia, wyciągnął z teczki stos rysunków Luci. To są jej marzenia, panie Navarro. Pan je zamyka w czterech ścianach. Navarro wziął rysunek, na którym Lucja narysowała dom z ogrodem, a w nim postacie, które wyraźnie przypominały Estebana i Mateję. Po raz pierwszy na twarzy magnata pojawił się cień prawdziwego bólu. Esteban zaproponował rozwiązanie, chce uzyskać pełną opiekę nad Lucią. Był gotów ponieść wszelkie koszty, stawić czoła wszelkim wyzwaniom prawnym. Był gotów zrezygnować z części swojej kariery, z części swojego majątku, aby dać Luci życie, na które zasługiwała. Ryzykował wszystko. Zawiadomił swojego prawnika, dobrego przyjaciela, który natychmiast zaangażował się w sprawę, widząc w Estebanowie coś, co nazwał prawdziwym heroizmem. Z drugiej strony, Navarro wezwał swoich prawników, silnych i bezwzględnych, którzy postrzegali Estebana jako oportunistę. Ale Esteban miał tajnego sojusznika. Sofia, pielęgniarka Luci, skontaktowała się z nim i zaoferowała pomoc. Miała zapiski i obserwacje, które mogłyby pomóc w przedstawieniu prawdziwego obrazu zaniedbania. Lucja mi ufa, powiedziała. I ja ufam panu. W międzyczasie Lucja, choć przerażona perspektywą wysłania do Szwajcarii, zaczęła wykazywać niespodziewaną siłę. Pewnego dnia, kiedy pan Navarro przyszedł ją odwiedzić, próbując wytłumaczyć swoją decyzję w sposób, który uważał za racjonalny, Lucja, z odwagą, której nikt się po niej nie spodziewał, powiedziała: nie chcę tam iść, tato. Chcę zostać z Estebanem i Mateuszem. Oni mnie kochają. Jej głos, choć słaby, był pełen determinacji. To uderzyło pana Navarre bardziej niż argumenty prawników. Kulminacyjna konfrontacja odbyła się nie na sali sądowej, lecz w biurze adwokata Estebana, gdzie zebrali się wszyscy zainteresowani, Esteban, jego prawnik, pan Navarro z jego dwoma prawnikami oraz, za drzwiami, Sofia i Mateusz, czekający na wynik. Lucja, niestety, była zbyt słaba, by być obecna, ale jej słowa wciąż rozbrzmiewały w umyśle pana Navarre. Atmosfera była gęsta od napięcia. Prawnik pana Navarre przedstawił argumenty, że Esteban nie ma żadnych praw do Luci, że jest obcym, a Navarro może zapewnić jej najlepszą opiekę. Wtedy Esteban wstał.
Nie podniósł głosu, ale jego słowa niosły ze sobą ogromny ciężar emocjonalny. Panie Navarro, zaczął. Nie mówię jako prawnik czy obcy. Mówię jako człowiek, który widzi pani córkę, a pan jej nie widzi. Przez lata budował pan imperium, ale zapomniał pan o fundamentach. Lucja jest tym fundamentem. Nie chcę pana niszczyć. Chcę pomóc Luci. Chcę dać jej to, czego pan nie może: obecność, miłość, rodzinę. Opowiedział o swoich własnych błędach, o tym, jak zaniedbał Mateję i jak Lucja obudziła w nim uśpione poczucie odpowiedzialności. Pan Navarro, który dotąd siedział sztywno, nagle opadł na krzesło. Jego prawnicy wymienili zaskoczone spojrzenia. Ja, ja nie potrafię, wymamrotał Navarro, jego głos był ledwie słyszalny. Po wypadku straciłem ją. Obwiniałem się. Obwiniałem ją. Nie wiedziałem, jak być ojcem dla sparaliżowanej córki, to był moment emocjonalnej prawdy, przełom, na który nikt nie liczył. Łzy, które pan Navarro ukrywał przez lata, zaczęły spływać po jego twarzy. Próbowałem to naprawić pieniędzmi. Myślałem, że to wystarczy, zobaczył, że Lucja go kocha, pomimo jego obojętności. Zobaczył, że Esteban jest dla niej rodziną. W tym momencie zagrożenie wysłania Luci do Szwajcarii zostało rozwiązane. Pan Navarro, po długiej i bolesnej rozmowie, zgodził się na to, by Esteban został prawnym opiekunem Luci, z zastrzeżeniem regularnych wizyt i pełnego wsparcia finansowego z jego strony. To nie było zwycięstwo Estebana, ale porozumienie, które miało na celu dobro dziecka. Pan Navarro obiecał aktywnie uczestniczyć w jej życiu, choćby w mniejszym stopniu. Zdał sobie sprawę, że miłość nie ma ceny. Esteban, po wyjściu z biura adwokata, poczuł ogromną ulgę. Był wyczerpany, ale szczęśliwy. Spojrzał na Mateję, który czekał z Sofią. Mamy to, powiedział, a Mateo objął go mocno. Przemiana Estebana była kompletna. Od człowieka sukcesu, ale emocjonalnie pustego, stał się pełnym, kochającym ojcem, który znalazł prawdziwe znaczenie życia w poświęceniu dla innych. Jego przeszłe błędy, choć niewymazane, zostały odkupione poprzez jego obecne działania. Czuł się spełniony po raz pierwszy w życiu. Życie w domu Estebana nabrało nowego wymiaru. Lucja zamieszkała z nim i z Mateuszem. Jej pokój, urządzony specjalnie dla niej, stał się oazą radości i kolorów. Rysowała, pisała, śmiała się. Mateusz był dla niej jak starszy brat, zawsze gotowy do zabawy i rozmowy. Esteban, choć nadal pracował jako architekt, znacznie zmniejszył swoje obciążenie zawodowe.
Spędzał z Lucią każdą wolną chwilę, czytając jej bajki, ucząc ją grać w szachy, po prostu będąc obok. Często zabierał ją do parków, nad jezioro, pokazując jej świat poza murami rezydencji Navarro. Ich nowa, niekonwencjonalna rodzina rozkwitała. Lucja kwitła w atmosferze miłości i akceptacji. Jej rehabilitacja, wspierana nie tylko przez terapeutów, ale i przez codzienną radość, przynosiła coraz lepsze rezultaty. Pan Navarro, choć początkowo nie, stał się stałym elementem ich życia. Odwiedzał Lucię regularnie, przynosił jej prezenty, ale co ważniejsze, rozmawiał z nią, słuchał jej, uczył się, jak być ojcem. Z czasem jego twarz straciła ten maskowaty, obojętny wyraz. Czasem, rzadko, uśmiechał się prawdziwie. Widok Luci, śmiejącej się z Estebanem i Mateuszem, budził w nim coś, co myślał, że stracił na zawsze. Esteban odnalazł w sobie cel, głębszy niż cokolwiek, co osiągnął w karierze. Poczucie winy za przeszłość odeszło, zastąpione poczuciem spokoju i spełnienia. Jego życie było teraz pełne, bogate w miłość i sens. Wiedział, że nie ma większego budowniczego niż ten, który buduje rodzinę, zwłaszcza z tych okruchów, które inni odrzucili. Lucja, mimo swoich ograniczeń, była światłem, które rozjaśniło jego życie i pokazało mu drogę do odkupienia. Była dowodem na to, że prawdziwe bogactwo mierzy się miłością, a nie złotem. Pewnego wieczoru, gdy wszyscy siedzieli w salonie, grając w gry planszowe, Lucja spojrzała na Estebana i powiedziała: wiesz, Esteban, tort na moich urodzinach był wtedy bardzo duży. Ale smakował mi dopiero, kiedy go ze mną zjadłeś. Jej słowa były proste, ale niosły ze sobą głęboką prawdę. Miłość, poświęcenie i bycie obok to były najcenniejsze dary. Esteban uśmiechnął się, czując ciepło w sercu. Wreszcie jego życie było pełne. Dziękuję, że wysłuchaliście tej wzruszającej historii. Mam nadzieję, że poruszyła ona wasze serca tak samo jak moje. Ta opowieść o miłości, poświęceniu i odnajdywaniu rodziny w niespodziewanych miejscach przypomina nam, co naprawdę liczy się w życiu. Pamiętajcie, że czasem największe bogactwo to nie to, co posiadamy, ale więzi, które tworzymy. Jeśli ta historia wywołała w was emocje, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się nią ze swoimi bliskimi. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć więcej takich opowieści. Chcemy usłyszeć, co myślicie. Czy zgadzacie się, że miłość i rodzina są najważniejsze? Napiszcie w komentarzach, z jakiego kraju pochodzicie i która część tej historii najbardziej was poruszyła. Wasze przemyślenia są dla nas bardzo cenne i tworzą naszą piękną, hiszpańskojęzyczną społeczność połączonych serc. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i aktywować dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych wzruszających historii, które pojawią się wkrótce. Dziękuję Wam, wspaniała rodzinno, za bycie z nami. Do zobaczenia w następnym filmie.